Witam ponownie na mojej mini plantacji pomidorów wielkoowocowych. Ostatnio spotkaliśmy się 10 dni temu, a dzisiaj możemy zaobserwować, w jakim tempie rosną pomidory. Powiem teraz, jak nawozić pomidory w czerwcu, gdy intensywnie kwitną i zawiązują owoce. Jak ich nie przenawozić, jak rozpoznać, czy pomidory są niedożywione, a może mają nadmiar składników pokarmowych. Jak wyrównywać wszelkie niedobory i co warto zrobić, żeby pomidory obficie plonowały bez względu na to, czy rosną w gruncie, w tunelu, czy tak jak u mnie w pojemnikach na tarasie. Jeżeli krzewy pomidorów mają intensywnie zielone liście, jeżeli kwitną i dobrze zawiązują owoce, to w tej chwili mają pod dostatkiem wszelkich składników pokarmowych. Ale jeżeli liście są jasnozielone, jeżeli są blade, można zastosować nawóz z zawartością azotu, ale trzeba zachować ostrożność, ponieważ pomidory mogą zacząć rozrastać się wegetatywnie, zwiększać ilość liści, ale kosztem kwitnienia i kosztem owoców. Natomiast żółte liście z wyraźnym zielonym unerwieniem mogą wskazywać na braki magnezu, tak zwaną chlorozę magnezową. Wtedy stosujemy opryski siarczanem magnezu. Widoczne tutaj lekkie skręcanie się dolnych liści w formę łódeczki to mogą być pierwsze oznaki zbyt dużej zawartości azotu w podłożu, które wzbogaciłam i kompostem, i obornikiem. Gdybym teraz zaczęła podlewać pomidory, czy to gnojówką z pokrzywy, czy inną, to dostarczyłabym jeszcze więcej azotu i liście jeszcze mocniej byłyby skręcone. Zbyt duża dawka azotu amonowego może uszkodzić korzenie, które przestają się rozrastać i pobierać składniki pokarmowe. Pomidor przestaje rosnąć i owocować. Dlatego trzeba obserwować liście pomidorów. Są one wskazówką, czy są niedobory, czy nadmiar nawozów. Takie lekkie skręcanie liści nie ma wpływu na plonowanie pomidora, dlatego jeszcze ich nie usuwam. Są potrzebne na krzewie, karmią rosnące nad nimi owoce. Natomiast jeżeli liście są mocniej skręcone lub jest ich więcej nawet na wyższych piętrach, to można opryskać krzew preparatem wapniowym. Wapń dostarczony dolistnie poprawia strukturę komórki liścia, wzmacnia ją i nawadnia, dzięki czemu też znika problem suchej zgnilizny wierzchołkowej, czyli uszkodzenia owoców w postaci czarnej plamy na wierzchołku. Taki zapobiegawczy oprysk zrobiłam już na początku czerwca, a teraz zrobię po raz drugi, żeby dostarczyć pomidorom to, czego może im brakować.
A wszelkie braki najmocniej widoczne są na młodych liściach w górnej części krzewu pomidora. Ta część zazwyczaj pierwsza wskazuje na nieprawidłowe odżywianie. Liście mogą być albo mocno skręcone, zdrobniałe, zwinięte w ruloniki albo bladozielone. To znaczy, że brak jest składników pokarmowych lub jest ich nadmiar. Na tym krzewie wszystko jest w normie. Liście są miękkie, nie są zbyt zagęszczone, są żywozielone. Gdyby liście zrobiły się sztywne, matowe, gdyby szarzały, to by znaczyło, że jest za dużo azotu, zwłaszcza amonowego i potasu. Ale i tak pomidor może nieźle owocować, chociaż nadmiar i azotu, i potasu nie jest wskazany. Dlatego trzeba wtedy zaprzestać nawożenia czymkolwiek. W tej chwili nie stosuję żadnego nawożenia, ponieważ nie widzę potrzeby. Czekam, aż pomidory wykorzystają wszystko, co mają w podłożu. Dbam teraz o to, aby podłoże było stale wilgotne, aby nie przesychało, bo wtedy, gdy jest sucho, to zwiększa się stężenie składników odżywczych w glebie i może to skutkować takimi objawami, jakie daje przenawożenie. Oprócz tego podlewam rano, a nie na wieczór. Tak zresztą robię też w całym ogrodzie już od kilku lat. Najlepsza jest deszczówka, o tym wszystkim wiadomo, jednak nieraz może być z tym problem. Moja woda wodociągowa jest twarda, z dużą zawartością wapnia i przez takie podlewanie może podnosić się zasadowość podłoża. Dlatego teraz jako eksperyment będę podlewać 4 wybrane krzaczki pomidorów roztworem drożdży z cukrem, który prawdopodobnie ma kwaśny odczyn. Będę mogła obserwować po pierwsze, czy drożdże faktycznie zakwaszają podłoże, czy mają właściwości odżywcze, czy pomidory będą lepiej po nich rosnąć, czy nie będą wykazywać oznak niedoborów i czy nie będą chorować. Podlewać będę raz na tydzień i obserwować w porównaniu z pozostałymi krzewami. Myślę, że ta metoda, gdy możemy zobaczyć różnicę, jest najlepsza. Tutaj chcę Wam pokazać, że nie wszystkie pomidory rosną jednakowo. Nieraz różne odmiany różnie reagują na to, co jest w podłożu i na nawozy. Nawet w obrębie jednej odmiany pomidory nie rosną jednakowo. Niektóre mogą wykazywać jakieś delikatne braki, przejaśnienia na młodych liściach, ale nie trzeba się tym przejmować. Jeżeli pomidor dobrze kwitnie i dobrze zawiązuje owoce, to jest najważniejsze. Jeżeli jednak kwitnienie jest słabe, a więc i tym samym owoców jest niedużo, to przyczyn należy szukać albo w słabym korzeniu, albo w blokadzie pobierania składników pokarmowych, albo w słabym nawożeniu, albo w ubogim podłożu. Na wszystkie te cztery czynniki jeszcze teraz w czerwcu możemy mieć wpływ, ponieważ jest dopiero początek sezonu wegetacyjnego pomidora.
Jeżeli podejrzewamy, że pomidor jest słabo ukorzeniony, to albo jest za mało fosforu w podłożu, albo podłoże ma za wysokie pH, czyli jest zasadowe, a pomidor lubi lekko kwaśne, albo za dużo jest azotu amonowego i za duże stężenie potasu, co jest efektem przenawożenia. Jeżeli natomiast podłoże jest zasobne, ale jest blokada pobierania wielu składników pokarmowych, np. wapnia czy magnezu, to robimy oprysk dolistny, który szybko trafia do rośliny. Najczęściej przyczyną takiego stanu rzeczy jest zbyt wysokie stężenie potasu w podłożu. Jeżeli pomidory wykazują niedobory, to trzeba je uzupełniać. Chloroza magnezowa jako niedobór magnezu, chloroza manganowa niedobór manganu, niedobór potasu widoczny w mozaikowych liściach, fioletowe przebarwienia liści wierzchołkowych jako oznaka niedoboru fosforu. Poza tym matowy odcień owoców pomidorów jako niedobór boru, sucha zgnilizna wierzchołkowa, niedobór wapnia. Wszystkie te niedobory najszybciej można uzupełnić dolistnie. Wtedy efekty widoczne są dużo szybciej niż podając te nawozy doglebowo. No i wreszcie ubogie podłoże, które jeszcze teraz można wzbogacić choćby obornikiem granulowanym, który podobnie jak wszelkie roślinne gnojówki podnosi pH podłoża, czyli jest szczególnie wskazany dla gleb zbyt kwaśnych. Natomiast bardzo rozważnie trzeba stosować, wiedząc, że mamy zasadowe podłoże. Zdecydowanie dużo łatwiej jest podnieść odczyn gleby i zmniejszyć jego kwaśny odczyn poprzez stosowanie kompostu, obornika czy gnojówek. Zdecydowanie trudniej jest obniżyć zasadowość i zakwasić podłoże. W tym przypadku chyba jedyną metodą jest wymiana podłoża. Życzę obfitych plonów i do usłyszenia wkrótce.